Pieprzony Weddenburn. Nie był nikim więcej niż psychopatą. Madeline chodziła nerwowo po korytarzu jeszcze długo po tym, jak Patrick opuścił dom. Nie musiał pić twojej krwi. Nie musiał cię tu przetrzymywać. Robił to, bo chciał. Dziewczyna pobiegła z powrotem do gabinetu i nie zastanawiając się już wiele, chwyciła za telefon i wybrała numer na policję. Przeciągły sygnał poinformował, że nie działa połączenie. Odłożyła słuchawkę na chwilę, po czym spróbowała jeszcze raz. Nic. Odruchowo spojrzała w stronę okna, wychyliła się, by widzieć podjazd. Był pusty. Z każdą kolejną chwilą miała coraz większe, irracjonalne wrażenie, że zostanie przyłapana. No co jest, kurwa? Próbowała jeszcze raz i jeszcze raz. W każdym normalnym telefonie, choćby nie wiadomo co się działo, telefony alarmowe można było wykonać. Ale tu nie. Jak to było możliwe? Trzasnęła słuchawką. Nagły przypływ odwagi zmienił się w poczucie beznadziei. Kolejnego dnia emocje opadły, a właściwie wróciły do stanu sprzed próby kontaktu z policją. Co mogła więc zrobić? Pozostał jej plan, który wcześniej obrała. Dzień mijał powolnie. Posiłki, spacery. Nie wiedziała, kiedy wróci Weddenburn, ale ten czas samotności przydał się, aby ostudzić głowę i znów nastawić się na rolę grzecznej dziewczynki. Popołudniem wybrała się do biblioteki. Spojrzała na ciąg książek, pamiętając, jak niedawno w szale wściekłości chciała je spalić. Pogładziła ich grzbiety. One nic jej nie zawiniły. Przeciwnie, pomagały jej nie zwariować. Wybrała jedną z nich, usiadła na fotelu i dopiero wtedy spostrzegła, że coś w tym już znajomym otoczeniu się zmieniło. Po kilku sekundach jej wzrok wyłapał tą zmianę. Obok gramofonu stał teraz kolejny, mały stoliczek z odtwarzaczem płyt, a pod spodem drewniana skrzynia. Madeline wstała i kucnęła przy niej. Skrzynia wypełniona była płytami CD. Jazz, pop, rock, muzyka klasyczna, blues. Pełna gama gatunków muzycznych. Westchnienie samo wypłynęło z jej ust. Wybrała jedną z płyt i umieściła ją w odtwarzaczu. Usiadła z powrotem na fotelu i pozwoliła, aby brzmienia XXI wieku ogarnęły jej umysł.
Na telefonie nie miała zbyt wielu utworów, a bez połączenia z internetem była zdana tylko na te kilka kawałków, które zapętlone w kółko powoli traciły swoją siłę oddziaływania i zaczynały męczyć. Jeden z typowo radiowych utworów rozbrzmiał w bibliotece. Nie przepadała za nimi, ale teraz stanowiły wspomnienie poprzedniego życia. Czy faktycznie za nim tęskniła? Kobiecy głos, podciągnięty w postprodukcji, wlał się do jej mózgu wraz z obrazami imprez, na których tak często go słyszała. Ciepło, które początkowo ją ogarnęło, zniknęło wraz z pojawiającymi się wspomnieniami. Wtedy wydawało się być zabawnie, radośnie. A nie pamiętała teraz żadnej przyjaznej twarzy, żadnego imienia, żadna rozmowa nie została z nią na dłużej. Westchnęła i wyjęła płytę. Wybrała kolejną, losową, z muzyką bluesową. Nigdy czegoś takiego nie słuchała. Stała przed sprzętem, bujając się na boki i pozwalając umysłowi odpocząć. Gdy wróciła do pokoju, była już spokojniejsza. Co prawda przez chwilę miała podejrzenia, że Weddenburn specjalnie umieścił w bibliotece te płyty, które skłonią ją do kolejnych rozmyślań nad swoją przeszłością, ale szybko przyznała, że setki płyt stanowiły taką różnorodność muzyczną, że ciężko byłoby go posądzić o jakiekolwiek ukierunkowanie. Usiadła na podłodze, otworzyła swoją walizkę i zaczęła w niej grzebać. Ubrania, biżuteria. Nic z tego nie pasowało do jej obecnej codzienności i stawało się coraz bardziej odległe również od jej własnych emocji. Wzięła do ręki wymiętą kopertę, do której tuż przed wyjazdem wcisnęła wywołane zdjęcia. Wyciągnęła je i spojrzała na uśmiech Klary, który powitał ją bez uprzedzenia. Skrzywiła się i przedarła zdjęcie na pół, oddzielając od niej własną uśmiechniętą twarz. To było jedyne zdjęcie, które przypominało jej o jej nowej rodzinie. Teraz już byłej. Kilka kolejnych otrzymała z domu dziecka. Grupowa fotografia ze świąt. Każdy z dzieciaków otrzymał od przebranego za Mikołaja faceta podarunek. Choć tak naprawdę każdy z nich miało wtedy tylko jedno marzenie. Inne zdjęcie przedstawiało ją samą, siedzącą przy stole i jedzącą pudding. Kilka kolejnych również przedstawiało jakieś mniejsze lub większe wydarzenia z sierocińca. Ostatnie zdjęcie przedstawiało malutką dziewczynkę siedzącą na kolanach chudej kobiety.
Powiedzieli jej, że to ona i jej matka. Z perspektywy czasu Madeline uważała, że głupotą było dawanie dziecku pamiątki po rodzicu, którego już nigdy nie spotka i za którym będzie mogło tylko tęsknić. Przyjrzała się tej twarzy z mocno zarysowanymi kośćmi policzkowymi, pieprzykowi pod okiem i związanym w kucyk włosom. Uniosła się na rękach i spojrzała w lustro. Czy była do niej choć trochę podobna? Poza pieprzykiem nie zauważyła wielu podobieństw. Madeline westchnęła i schowała zdjęcia. Nie było sensu zagłębiać się w przeszłość. Następne dni również mijały powolnie. Brak bodźców doprowadzał jej umysł do szału, a jedyne, czym mogła go ratować, to podarunek od Weddenburna. Przesiadywała w bibliotece, grzebiąc w płytach. Wychodziła też częściej na zewnątrz, dzięki ciepłemu płaszczowi oraz trzewikom, które znalazła przy swojej szafie, mogła zażyć nieco powietrza, mimo coraz mroźniejszego wiatru, który nie opuszczał okolicy. Okrążając posiadłość, zatrzymała się przed pagórkami, o które kiedyś się potykała. Ogarnęła je wzrokiem i po raz pierwszy zastanowiła się nad ich wyglądem. Zimny dreszcz przeszedł po jej plecach. Podłużne wzniesienia wyglądały zupełnie tak, jakby były pochówkami. Przycisnęła dłoń do ust. Może się myliła. Może była to tylko jej wyobraźnia. Wyobraźnia, która podsunęła jej teraz obrazy tych zabitych kobiet, które były tu przed nią. Kilka stóp pod ziemią w zapomnianej posiadłości. Nie chciała tak skończyć. Może tylko ci się wydawało. Wymyślasz sobie. Zganiła się, kiedy wróciła do domu, jednak jej głowa wciąż analizowała rozmowę z Patrickiem. Pozbył się ich. Po raz kolejny utwierdził ją też w przekonaniu, że wystarczy dawać Weddenburnowi to, czego chce, a przeżyje i będzie jej tu dobrze. Madeline pomyślała o płytach. Wystarczyło nie kłócić się z nim, a już mogła zauważyć drobne gesty w jej kierunku. Kto wie, może kiedyś pozwoli jej po prostu wychodzić poza posiadłość, a wtedy zyska realną szansę, by uciec. Gdy nastał wieczór, zeszła na dół, aby zjeść kolację. Gdy pokonywała ostatnie stopnie, nieoczekiwanie drzwi wejściowe otworzyły się i stanął w nich Weddenburn.
Widziała złość, która tliła się w jego oczach. Madeline, odezwał się, odstawiając swoją walizkę. Dobry wieczór. Madeline zatrzymała się, nie wiedząc, co zrobić. Mężczyzna kiwnął jej tylko. Nie widziała wcześniej, aby był wyprowadzony z równowagi, a widok ten był naprawdę przerażający. Ruszył w stronę schodów. W ułamku sekundy Madeline zrezygnowała z pójścia do sali jadalnej. Podbiegła do niego i zatrzymała go, stając tuż przed nim. Patrzył na nią niecierpliwie. Nie zastanawiała się, jak głupie mogło być to posunięcie, ani czy wniesie cokolwiek dobrego. Po prostu powoli uniosła drżącą rękę i tuż przy jego twarzy odsłoniła swój nadgarstek. Patrzyła mu w oczy. Weddenburn powoli chwycił jej rękę. Wpatrywał się w twarz Madeline, jakby upewniał się, co ona chce zrobić. Nie trwało to jednak długo, bo zaraz potem zbliżył usta i wbił zęby w jej nadgarstek. Pod Madeline ugięły się nogi. Z trudem zaciskała zęby, by powstrzymać krzyk, gdy ból rozlał się od ręki na niemal całe jej ciało. Te kilka chwil trwało wieki. Te kilka chwil, które przetrwała. Z trudem uniosła znów wzrok do jego oczu, z których wściekłość ulotniła się. Odsunął od niej usta, a w chwili, gdy puścił jej rękę, Madeline, chwiejąc się, rzuciła się w stronę schodów. Krew kapała na drewnianą podłogę, tworząc ścieżkę aż do samej sypialni. Kręciło jej się w głowie i ledwo widziała to, co jest przed nią. Resztkami sił wpadła do łazienki i niezdarnie zaczęła opatrywać rękę. Mroczki przed oczami utrudniały każdy ruch. Powlokła się do sypialni, zostawiając za sobą rozrzucone medykamenty i brudną od krwi umywalkę. Padła na łóżko. Co ona zrobiła? Oby to było tego warte. Co jeśli źle opatrzyła rany? Czy przez to umrze? Ciąg myśli wplatał się w świadomość bólu, zanim Madeline zapadła w sen. Wejdź na playlistę, by poznać całą historię Madeline.